Jakby pan skomentował to, że premier Mateusz Morawiecki teraz jest wielkim orędownikiem wolności słowa, chociaż za jego kadencji cenzurowano m.in. prawicowe portale?
Proszę pana, ja go przecież widziałem na manifestacji przeciwko Zielonemu Ładowi już chyba z półtora roku temu. Ja go widziałem już w tej chwili jako szermierza na Twitterze, a czasem i w manifestacjach ulicznych wszystkich tych spraw, które sam wcześniej przesądził na niekorzyść Polski. <laughs> Bo przecież to rząd nie tylko obecny, dzisiaj tutaj przez różne przypadki odmieniane nazwisko aktualnego premiera, ale to także poprzedni premier sprowadził na nas te dopusty Boże, czy raczej piekielne dopusty, Zielony Ład, pakt migracyjny, całą tę eurokomunę, no i na dodatek właśnie jeszcze...
Zgoda na podatki unijne.
Zgoda, tak, pan poseł Skalik słusznie przypomina, zgoda na podatki unijne. Podatki nakładane na nas teraz bezpośrednio przez Reichsführerin von der Leyen i jej eurokołchozową Radę Komisarzy Ludowych, których nikt nie wybiera, tylko ich rządy skorumpowane nominują, prawda?